W pozycji siedzącej jesteśmy, ręce wyciągnięte przed sobą, plecy proste. Odchylamy tułów od pionu nieznacznie i wracamy. Tylko to. Odchylamy i wracamy. Pracujemy mięśniami brzucha i robimy szesnaście powtórzeń. Ćwiczyłyśmy z piłeczkami, ale nie musi być, nie musimy mieć piłeczki, może wystarczy woda, butelka wody. Wkładamy ją tutaj między uda i musimy cały czas pilnować, żeby ona nie wypadła, czyli przywodzimy nogi. Ręce przenosimy za głowę i robimy osiem powtórzeń prostych brzuszków. Pamiętamy o oddechu, patrzymy w sufit, tak żeby broda była oddalona od mostka. Robimy osiem powtórzeń. Potem robimy osiem powtórzeń, przyciągając nogi i opuszczając. osiem. Potem kombinacja tych dwóch ruchów. Góra i przyciągamy nogi na zmianę. Góra. Też osiem powtórzeń. A na końcu łączymy te dwa ruchy. osiem, siedem, sześć. Kolejne ćwiczenie, ręce odwiedzione. Na raz przyciągamy nogi do klatki piersiowej. Na dwa przenosimy do boku ze skrętem tułowia. Na trzy do klatki piersiowej. Na cztery opuszczamy. Na raz do siebie, dwa do boku, trzy i wracamy. Raz, dwa, trzy, po cztery razy na każdą stronę. W kolejnym ćwiczeniu wzmacniamy mięśnie lędźwiowego odcinka. Wkładamy pod lędźwie dłonie i wciskamy kręgosłup w materac. Znamy to ćwiczenie. Napinamy mięśnie tułowia, rozluźniamy się. Wciskamy, liczymy do trzech, dwa, trzy i rozluźniamy się. Wciskamy. Raz, dwa, trzy. Na cztery rozluźniamy. Możemy zrobić osiem powtórzeń, szesnaście. Przyciągamy kolana do klatki piersiowej. Swobodnie oddychamy. Prawa ręka, lewa noga. Unosimy kciuk do sufitu, wyciągamy rękę przed siebie, nogę w przeciwnym kierunku, opuszczamy. Druga strona i wzrok mamy skierowany do materaca, nie unosimy głowy. Opuszczamy. Góra Opuszczamy i jeszcze. I zrobimy sobie po cztery powtórzenia na każdą stronę. Opuszczamy. Kolejne ćwiczenie. Ręce odwiedzione szeroko. Na raz unosimy klatkę piersiową. Na dwa przenosimy prawą rękę do przodu, druga wzdłuż tułowia. Trzy i cztery opuszczamy. To samo druga strona. Raz, dwa, trzy i opuszczamy. Też po cztery powtórzenia na każdą stronę. Trzy i cztery, cztery, trzy, dwa, opuszczamy. Prawa noga ugięta w kolanie. Góra i dół. Tylko to. Osiem razy. Góra i dół. Góra, dół. Osiem powtórzeń. Lewa noga też osiem powtórzeń. Po czym stopy na szerokość materaca. Na raz uginamy kolana, na dwa odrywamy uda, mocno napinamy pośladki, dół grzbietu, na trzy opuszczamy, cztery prostujemy. Raz, dwa, trzy i jak zwykle osiem powtórzeń. Przechodzimy do klęku podpartego. Palce lekko do środka, ręce prostopadle do podłoża, napięte mięśnie brzucha, czyli wciągnięty brzuch. Powoli opuszczamy czoło do dłoni i wracamy. Tylko to. Opuszczamy i wracamy. Cztery powtórzenia i jeszcze cztery powtórzenia z uniesieniem nogi i wracamy. Powoli pamiętamy o oddechu i wracamy. I jeszcze. I czwarte powtórzenie. Wracamy. Siadamy na piętach na ile to możliwe, bo może nie, nie, nasze kolana na to nie pozwolą, więc na ile to możliwe. Przenosimy obie ręce poza materac i rozciągamy lewy bok. W ćwiczeniach rozciągających dbamy o to, żeby co najmniej dziesięć sekund rozciągać mięśnie. I druga strona. Wracamy. Przechodzimy do klęku prostego. Rozluźniamy szyję, kark. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech.